Darmowe przedmioty Fortnite to wcale nie fake. W tym materiale dowiesz się, jak odblokować darmowy kilof i darmowe malowanie do broni dla każdego. Dodatkowo powiem Ci, jak odebrać również pakiet muzyczny oraz emotkę. Ale jak wiemy, mimo wszystko malowanie i kilof raczej są najlepszymi nagrodami i są one dostępne dla każdego. Nie musicie nic kupować, nie musicie nic tak naprawdę trudnego robić. Po prostu obejrzyjcie ten materiał i będziecie wiedzieć, jak odblokować właśnie darmowe przedmioty, które są naprawdę kozackie i oczywiście w dalszej części materiału Wam je pokażę, także polecam je odebrać. No i na wstępie jeszcze chcę zaznaczyć, żebyście zostawili subika, łapeczkę w górę, bo codziennie jest jakiś u mnie materiał z Fortnite, jest również codziennie stream wieczorkiem, także zapraszam. No i mega duża prośba, jeśli jesteście na moim kanale, oglądacie go, to zachęcam do uży- użycia kodu SayKamstar, do wpisania go do sklepu. Wtedy z każdym zakupem na mój kod wspieracie mój kanał w rozwoju, za to bardzo Wam dziękuję. Dobra, teraz do rzeczy, o co chodzi? Fortnite rusza z nowym programem. Będzie to program taki, że będziemy po prostu mieli zachęcić znajomych do gry. I tak naprawdę za to będziemy dostawać nagrody. Jakie nagrody? Najlepszą nagrodą jest kilof i malowanie do broni. Są oczywiście również jeszcze poboczne nagrody, typu właśnie jakiś pakiet muzyczny, jakiś tam emotka, no ale nie oszukujmy się, każdy i tak będzie chciał odblokować kilof i malowanie, szczególnie że są one kozackie. Zaraz Wam je pokażę, w tym momencie macie na ekranie tutaj malowanie do broni. Jak widzicie, jest to holofolia, która jest totalnym sztosem i wygląda ona według mnie pięknie. Ona jest animowana, no i wygląda świetnie, a drugi item to jest oczywiście kilof, który też Wam zaraz pokażę i ten kilof, powiem szczerze, ja prawdopodobnie będę używał, bo naprawdę wygląda kozacko. Jak je odblokować? Już do tego sobie przechodzimy. Na ekranie w tym momencie macie jeszcze kilofy, a ja powiem Wam, jak to odblokować. Epic Games stwierdził, że warto zrobić taki evencik, żeby po prostu starzy właśnie gracze, którzy grali w Fortnite'a, wrócili do gry. No i z tego powodu chce właśnie Epic Wam rozdać nagrody, żebyście przy, przy, jakby przyciągnęli swoich znajomych do gry. O co dokładnie chodzi? Epic Games startuje z nowym programem. Startuje właśnie czternastego grudnia o godzinie dziewiątej rano w naszym regionie i nazywa się to Reboot a Friend. O co dokładnie chodzi? Chodzi o to, że Epic robi taki evencik, że wy, jeśli przyciągniecie jakiegoś swojego starego znajomego na przykład, z którym kiedyś na przykład tam graliście, czy którego znacie, czy po prostu przyciągniecie jakiegoś starego gracza i pogracie z nim mecze, to za każdą ilość meczy będziecie dostawać nagrodę. Czyli najprościej mówiąc, jeśli macie jakiegoś swojego starego ziomeczka, z którym na przykład graliście kiedyś w Fortnite, to w tym momencie możecie, w tym momencie możecie do niego napisać i za to, że razem zagracie, dostaniecie nagrody. Jak to mniej więcej wygląda? Już Wam tłumaczę. Jeśli zagracie jedną grę ze swoim znajomym, z który, który po prostu długo nie grał, dostaniecie grafit. Jest to emotka war. Za pięć gier, jeśli zagracie, tutaj wystarczy zagrać, czyli po prostu możecie się na, na przykład na starcie wyłożyć, nie ma problemu, tylko chodzi, żebyście weszli do gry. Dostajecie za pięć gier pakiet muzyczny, to już dosyć fajna nagroda. Za dziesięć zagranych gier dostajecie zbierak, czyli ten kilo właśnie, który Wam pokazywałem, a za dwadzieścia gier dostajecie holofoil, holofolię. Tutaj możecie powiedzieć, Kamstar, ale dwadzieścia gier to dużo.
A w żadnym wypadku. Dlaczego? Dlatego, że tak jak mówię, możecie się od razu wyłożyć i tak naprawdę odblokować wszystkie tutaj nagrody. Tak jak ktoś pokombinuje, no to myślę dwadzieścia trzydzieści minut Wam zajdzie i wszystko macie. Dlaczego Epic Games robi taki event? Wydaje mi się, że dlatego, że Epic Games zauważyło, że dużo właśnie starych graczy powoli zaczyna wracać do Fortnite'a i chce po prostu przyspieszyć ten proces. Kiedyś dużo osób właśnie grało w Fortnite'a, potem odeszło, bo był bardzo spocony ten Fortnite, strony były słabe, a teraz właśnie starzy gracze zaczynają wracać do Fortnite. No i prawdopodobnie Epic po prostu chce jakby zachęcić was, żebyście wy wzięli swoich kumpli, szczególnie, że teraz jest właśnie zimowy tutaj okres, świąteczny, no i dużo osób będzie miało dużo czasu, no i po prostu będziecie mogli sobie pograć. Dlaczego warto z tej okazji jakby skorzystać? Już tłumaczę. Dlatego, że jest to właśnie nowy program Epic Games, on na początku był testowany we Włoszech i tam właśnie gracze już mogli odbierać te nagrody i teraz został on rozszerzony na jakby wszystkie regiony, w których właśnie można brać udział. Tych regionów chyba nie ma jakichś tam już restrykcji i po prostu każdy może z tego korzystać. Ja właśnie dostałem już oficjalnego maila, że po prostu ten program zaraz startuje i można po prostu brać w nim udział. Ja oczywiście będę chciał właśnie wziąć w nim udział, postaram się jakiegoś znajomego sobie zaprosić do gry i z nim pograć, no bo nie oszukujmy się, że jest to mega fajna właśnie opcja, żeby raz pograć ze starymi znajomymi, żeby właśnie na niej popykać, a dwa, żeby po prostu odblokować fajne, darmowe rzeczy. Nie oszukujmy się, ale malowanie czy zbieraki są dosyć drogie, no i za taki zestaw prawdopodobnie zapłacilibyście około czterech dych w sklepie, jeśli by to było, a tak to możemy mieć to za darmo. Tutaj jeszcze pewnie pojawi się pytanie, Kamstar, ile znajomy musi nie grać, żeby jakby odblokować tę nagrodę? Szczerze powiedziawszy, jeszcze nie wiem. Tutaj wszystko zależy od Epic Games, jaki będzie jakby e, wymagana ilość nieaktywności na przykład na Epic Games czy w Fortnite. W tym momencie, jak ja nagrałem ten materiał, nie mam pojęcia, nie ma jeszcze takiej informacji, albo ja jej po prostu nie znalazłem. Po prostu trzeba poczekać, aż ten program wystartuje, on ma wystartować dzisiaj i wtedy będzie można na stronie sobie sprawdzić, to będzie wszystko na stronie, z tego co wiadomo ma być strona. No i taki, powiem wam, system jest znany już w innych grach też i prawdopodobnie będzie on miał całkiem duże wzięcie, bo bardzo dużo gier, w które kiedyś grałem, właśnie miało taki sam system, czyli po prostu wy zapraszaliście znajomego, czy na tam przez jakiś link, czy on miał coś wpisać, czy po prostu miał wejść do gry, jakby z waszego polecenia i wtedy wy dostawaliście bonus, także jest to naprawdę spoczko. No i jeśli po prostu z kimś niedawno nie graliście, możecie właśnie tutaj sobie go ogarnąć i z nim pograć. Do kiedy będzie ten evencik? Powiem wam szczerze, też nie widziałem e, informacji, czy będzie on na stałe, czy będzie na jakiś czas. Obstawiam, że będzie on na jakiś czas, na jakiś właśnie e, na przykład do końca roku, czy na jakiś właśnie tutaj czas będzie to włączone po prostu i będzie można sobie odebrać. Czy jest to darmowe i jakie są wymagania? Tak, wszystko jest darmowe, nie musicie za nic płacić. No i tutaj jest super w tym evencie, że może to zrobić każdy, naprawdę. Tutaj nie ma żadnych jakichś restrykcji, musicie, nie wiem, coś doładować, coś zrobić. Nie, tutaj po prostu musicie być na grze tak naprawdę i mieć tylko znajomego, który nie grał. Tutaj też niektórzy mogą powiedzieć, Kamstar, no ale ja na przykład nie mam takich znajomych. No i tutaj nic prostszego, po prostu jest dużo właśnie jakichś form na internecie, jest też dużo e, różnych kanałów YouTube'owych, nawet u mnie, gdzie na przykład wystarczy wejść na streama i często ludzie na przykład piszą, że chcieliby wrócić do gry, czy na przykład właśnie będą wracać, no i z taką osobą warto się dogadać, że po prostu jakby z waszego polecenia wróciła, jakiś tam, nie wiem, to będzie prawdopodobnie albo w formie linku, albo w jakiejś innej formie zrobione, kodu być może, i wtedy z taką osobą się na przykład możecie dogadać i na przykład wy mu pomożecie tam wrócić do gry, powiecie, co jest nowego, a on w zamian za to sobie z wami pogra i dostaniecie po prostu wszyscy nagrodę. Nic, nic tak naprawdę łatwiejszego, także pamiętajcie też o tym, że warto czasem zakombinować, nawet jeśli nie macie jakichś tutaj kolegów czy coś, wpadajcie do mnie na live'y, bo często właśnie ludzie szukają kogoś, kto im wytłumaczy grę, bo chcą na przykład wrócić, chcą się czegoś dowiedzieć, no i warto po prostu czegoś takiego korzystać, no bo nawet jeśli ta promocja nie ograniczona czasowo, to nie oszukujmy się, ale naprawdę no fajnie coś za darmo sobie odebrać, no i myślę, że jest naprawdę spoczko deal. Ja z pewnością będę właśnie się tutaj starał sobie ogarnąć te nagrody, no i też chciałbym tutaj powiedzieć, że być może jeśli Epic właśnie zauważy aktywność graczy, to być może zrobi kolejny taki event. Pamiętajcie, żeby brać właśnie we wszystkich takich eventach udział, przynajmniej ja taką mam logikę, że jeśli Epic Games coś robi takiego, to warto w tym wziąć udział, dlatego że Epic Games ma swoje statystyki i na pewno jeśli będą po prostu bardzo dużo e, osób wracało, będzie dużo osób brało w tym udział, to być może zrobi nam coś kolejnego za darmo i nie oszukujmy się, ale każdy chyba lubi odbierać sobie darmowe rzeczy, darmowe malowania, kilofy, szczególnie gdy są one fajne. W tym wypadku naprawdę mogę wam polecić te rzeczy, bo wyglądają spoko, szczególnie że te wymagania są w miarę łatwe, no bo dwadzieścia gier to jest naprawdę prosto, nie musicie być jakimiś koksami, nie musicie nic, tylko po prostu tutaj możecie sobie, wiecie, wziąć ziomeczków i sobie z nimi pograć. Dajcie znać w komentarzach, czy wy będziecie brać w tym udział. Mam nadzieję, że tak, mam nadzieję, że będziecie sobie miło spędzać teraz czas z jakimiś kumplami. No i ewentualnie chciałbym też powiedzieć, jeśli ktoś nie ma z kim tego zrobić, może napisać w komentarzach na przykład swój nick, że na przykład też szuka kogoś do gry i być może ktoś się tam zgłosi, a jeśli długo nie graliście i oglądacie ten odcinek, napiszcie, że chcecie wrócić i być może znajdziecie właśnie jakiegoś kumpla do gry po powrocie. Myślę, że to jest fajna inicjatywa, no bo o to chodzi w sumie w grach, żebyśmy sobie razem grali i fajnie spędzali czas. Ja będę wam po prostu już tutaj dziękował za uwagę, bo wszystko wam pokazałem. Mam nadzieję, że wam się odcineczek spodobał. I też jeśli dostanę jakieś kolejne informacje, dowiem się właśnie dokładnie jakieś rzeczy i będzie potrzeba taka nagrać film, to po prostu dajcie też znać w komentarzach, wtedy postaram wam się ogarnąć taki filmik i wtedy będą bardziej szczegółowe te informacje, bo w tym momencie dużo osób ostatnio pisało mi na live, że Kamstar, bo to nie taki event, czy słyszałeś, czy nagrasz odcinek? Tak, nagram odcinek zawsze, jak jest coś nowego i coś darmowego, no to oczywiście staram wam się to nagrać, także ja wam bardzo dziękuję za uwagę i oczywiście piszcie w komentarzach swoje tutaj opinie, propozycje, a już nie przedłużam, dzięki następnego, trzymajcie się, cześć!